Ale jak widzicie, muszę zdjąć ten wyrzut, bo inaczej będzie mi wyrzucało. Była wichura i wyrwało mi tutaj okno. Zobaczcie, tutaj było okienko szklane. I śmiać mi się chce, bo po piętnastu latach mieszkania w nowym domu te wszystkie zawory zaczynają przeciekać. Pokażę Wam jeszcze, bo w tym roku pisanki robi Ania z Nadią i mają sposób, że w Excelu wpisałem wszystkie wartości, czyli mam tutaj za stodołą, przy przyczepie, przy domu. Witajcie w nowym vlogu. Dzisiaj jest dzień, w którym tak na poważnie biorę się za koszenie całej działki. Jak wiecie, mam tutaj pół hektara ziemi. Jestem bardzo ciekawy, ile czasu zajmie mi właśnie skoszenie tego terenu. Tam za tym płotem mam drugie pół hektara, czyli łącznie hektar, sto dokładnie, ale tutaj obok budynków mam pół hektara. No i słuchajcie, sprawdźmy, ile czasu zajmuje skoszenie takiego siedliska. Zacznę od tej części tutaj przy stodole, także ustawię stoper i zobaczę, ile czasu zajmie mi ten fragment. Idę po kosiarkę i zaczynam. Nie wiem, czy widzieliście na poprzednim vlogu, ale mam nową kosiarkę, także koszenie będzie o wiele przyjemniejsze. Ale jeszcze Wam pokażę, ile trawa ma, no gdzieś tak z dwadzieścia centymetrów. Tu mamy dwadzieścia, także taka trawa już urosła przez te kilka dni, no i trzeba ją skosić. A co do kosiarki, to od razu Wam powiem, że dostałem ją od firmy Venom razem z glebogryzarką. Marcin oglądał mojego vloga z tamtą kosiarką i pomyślał, że od razu jak przywiezie mi glebogryzarkę, to podmieni mi kosiarkę na nową. Tamtą starą zabrał do serwisu. Przejdzie ona mały remont, odeślę mi ją potem, a w zamian przywiózł mi właśnie tą z jego firmy, także kosiarka firmy Venom. I to jest mega profesjonalny sprzęt, bo tutaj mamy silnik z Hondy. Silnik Hondy G C K X dwieście, także porządny sprzęt. No i tą kosiarką pokoszę już całe moje siedlisko. Tym bardziej, że ona ma tutaj też napęd. Kiedy to podniesiemy do góry, ona sama jedzie do przodu. Tutaj mamy wajchę od pracy silnika. Gdy ją puścimy, to silnik zgaśnie, ale do odpalenia trzeba to chwycić. No i żeby odpalić, tutaj trzeba pociągnąć za tą linkę. Także odpalamy. Żeby to zrobić, chwytamy tutaj i ciągniemy za linkę. No, fajnie pracuje. Całkiem inna kultura pracy niż takich zwykłych silników. Także ja się biorę za robotę. Powiem Wam, że będę kosił bez kosza, ale tutaj mamy taką klapkę. Tutaj mamy taką specjalną klapkę do montażu wyrzutu, więc ja sobie ten wyrzut tutaj zamontuję i ta trawa będzie wyrzucana tutaj z boku. Mam to tutaj w stodole i od razu Wam pokażę, jak to wygląda. To jest ta część, którą montujemy z boku i ta trawa będzie tutaj wychodzić. Tą część montujemy z tyłu, dzięki temu zasklepiamy dziurę, gdzie trawa wpada do kosza i ta trawa się tutaj mieli. Także mamy opcję mulczowania w tej kosiarce. No i tak wygląda kosz. Firma Venom. Mamy też instrukcję od silnika Hondy oraz instrukcję od kosiarki. I w zestawie dostajecie dwa oleje, jeden wlewamy, a drugi mamy na wymianę. Także tak wygląda cały zestaw. Ja wezmę te wszystkie części i zobaczymy, jak to wygląda po zamontowaniu. Najpierw zamontuję tą część od mulczowania. Podnoszę klapkę i ten otwór możemy zasklepić, tylko muszę się nauczyć, jak to zrobić.
Super, włożyłem. Także tak wygląda zasklepiony otwór. I teraz jak będziecie jeździć, to ta trawa będzie Wam się mielić i ona po prostu wchłonie się w trawę. Także na tym polega opcja mulczowania w kosiarce. Dobrze, ale ja na razie nie będę mulczował, także wyciągnę tą część i zamontuję ten wylot. Żeby go zamontować, tutaj unosimy taką sprężynkę, podnosimy klapkę i teraz montujemy. Te dwa haczyki zahaczamy tutaj o ten sworzeń, który, nie wiem czy widzicie, ale który się tutaj znajduje. Zahaczam, przyciskam i już mamy wylot zamontowany. Bardzo łatwa sprawa. Zamontuję jeszcze kosz, żeby zobaczyć, jak to wygląda w całości. Podnoszę, zaczepiam i już. Tylko to wtedy nie może tutaj być, bo będzie Wam wylatywać. Więc jak macie kosz, to tylko w takim ustawieniu. Także kosiareczka bardzo fajna. Tutaj mamy jeszcze pojemnik na picie. Mały schowek na jakieś klucze czy tam narzędzia. Także co, odpalam ją i kosimy. Przetestuję ją tutaj na tej najwyższej trawie. Także zdjąłem kosz, zamontowałem wyrzut. Odpalamy. Teraz naciskam dźwignię od napędu i zacznie jechać. Wow, fajnie, szybko jedzie. Szybko jeździ. Teraz zawrócę i w tą stronę. No słuchajcie, muszę powiedzieć, że ona bardzo szybko jedzie. W porównaniu z tą moją, którą mam tam w domu, to ta zasuwa jak nie wiem. I to mi się podoba, bo nie muszę już tak wolno za nią chodzić, tylko nawet troszeczkę trzeba za nią biec. I to mi się bardzo podoba, bo o wiele szybciej skosimy trawę. Także zobaczycie teraz, jak koszę z tej perspektywy. Odpalam ją i jedziemy. Ok, mamy. I zobaczcie, jak podniosę dźwignię, to ona normalnie ciągnie. Super. Teraz puszczam, zawracam i jedziemy z powrotem. Mega fajnie. Bardzo mi się podoba. Także ja sobie... Także ja teraz sobie pokoszę i zobaczymy, ile czasu zajmie mi skoszenie tej części. Ok, zmieniłem koszulkę na ciemniejszą, włączam stoper, czas start i jedziemy.
Under the trees, I found a box of black pearls.
I couldn't believe.
Dobrze, skończyłem. Idę zobaczyć na stoper. Zatrzymamy go. Stop. dwadzieścia osiem minut. Czyli jak widzicie, w dwadzieścia osiem minut skosiłem taki kawałek trawy. No ale powiem wam, że kosiarka super. Sama jedzie, nic nie muszę pchać. Jedynie zawracać, ale to już przy każdej. Także może zróbmy test mokrej koszulki. Zobaczmy, czy się spociłem na plecach. Odpinam mikrofon i ściągam. trzy, cztery. No słuchajcie, na plecach koszulka suchutka. Także macie dowód, że kosiarka sama jedzie. Nie musiałem żadnego wysiłku w to wkładać. Coś pięknego. Także teraz zabieram się za ten fragment. Zobaczymy, ile ten kawałek trawy mi zajmie. Tutaj mam troszeczkę więcej przeszkód. Jeszcze taką radę wam powiem, bo tutaj jest ten wyrzut, nie? Z prawej strony. I jakbyście jechali przy budynkach, to trzeba jechać w tą stronę, żeby tutaj dojechać krawędzią. Bo jak obrócicie w ten sposób, to możecie wyłamać właśnie ten wyrzut. Więc na timelapsie, jak widzieliście na początku, kosiłem w tą stronę, a potem zmieniłem kierunek, żeby, żeby ta trawa, która jest wyrzucana, była wyrzucana na zewnątrz, a nie do środka, bo wtedy za każdym razem przewala tą samą kubkę. Więc trzeba dwa kierunki jazdy obrać. Na początku właśnie w tą stronę, a potem jak odjedziecie od ściany budynków, to w drugą. To taka mała uwaga. Ale nic, jedziemy na tamten trawnik. Dobra, ale w międzyczasie pokażę wam, co tata tutaj robi. Wypoziomował wszystkie zagonki i zobaczcie, one są teraz idealnie w pionie. Tą agrowłókninę tutaj wyprowadził, wyciął w ogóle w środku, żeby, żeby jej nie było tutaj. Te korzenie wtedy będą wchodzić w ten grunt, który jest tutaj oryginalnie. No i ogólnie tak to wygląda. A żeby wypoziomować, wbijał właśnie tutaj pachołki i te wszystkie skrzynie do nich przykręcał. Także tak to teraz wygląda. Robi się fajnie tutaj, żeby ziemia nie wylatywała. Po podlaniu mamy cegły i ogólnie nabiera to kształtu, ale roboty przy tym jest mega dużo. No, z tej strony jeszcze Wam pokażę. Wszystko tu jest wypoziomowane i mamy takie schodki porobione. Jak posiejemy, fajnie to będzie wyglądać. Dobra, ja wracam do koszenia, ustawiam stoper i zobaczymy, ile mi to zajmie. Czas start.
Under the trees, I found a box of black pearls. I couldn't believe that it could change our known world. Under the stars, one night I opened it up, and your voice came pouring out like gold.
I proszę Państwa, skończyłem całość. Idziemy zobaczyć, jaki czas. Tym razem mam w przyczepie. Sprawdźmy. trzydzieści siedem minut. Także jest pięknie, jak na pięciogwiazdkowym kempingu. Ale jeszcze Wam pokażę, że pod drzewami niestety te liście tutaj zostały. Także w tym miejscu można sobie założyć kosz i te liście pozbierać. Także tutaj by była fajna zielona trawka, gdyby nie te liście. Także ja teraz to zrobię.
Tak więc zakładam kosz. Wybaczcie, że on jest mokry, ale to sprawka cywila. Musiałem go szlaufem umyć. I teraz tak, aha, tutaj jest trochę ziemi, znaczy trawy. Możemy to wyjąć i teraz założyć. Pięknie, wszystko pasuje i jedziemy. Aha, pokażę Wam, na jakiej wysokości kosiłem. Tutaj mamy skalę od zera, jest zero, jeden, dwa, trzy, cztery. Na czwórce kosiłem, jest jeszcze piątka, szóstka, siódemka, ósemka. Czyli czwórka to połowa i kosiłem właśnie na połowie wysokości. Troszeczkę obniżę, żeby pozbierało te liście, więc obniżam na trójeczkę. Obniżyło się pięknie. No, żeby to zrobić, po prostu pociągamy i zmieniamy na przykład na zero albo na ósemkę. Wtedy jest najwyżej, ale ja dam teraz na trójkę i przejedziemy po liściach. Ale jak widzicie, muszę zdjąć ten wyrzut, bo inaczej będzie mi wyrzucało. I teraz. O, paliwo się skończyło. Sprawdźmy. Tak, <laughs> nie ma paliwa. Także idę zatankować. Także zobaczcie, suchutko w baku. Idę po paliwo. Do tej kosiarki wlewamy dziewięć pięć bezołowiową. Mam lejek. Powącham, żeby nie był diesel czasem. Tak, to jest benzyna, także lejemy. Ok, mamy do pełna. Mogę zakręcić. Ale zanim pokoszę, pokażę Wam jeszcze, co tam u taty słychać. Tutaj mamy malowanie pokostem lnianym, żeby drewno tak szybko nam nie zgniło.
Uważaj, żeby się nie wysło.
No, malujemy. Pokażę Wam, gdzie to jest. Tutaj. Kupiłem taki pokost lniany, bo wyczytałem, że to jest dobre właśnie do desek, gdzie mamy posadzone warzywa. Także pokost lniany, naturalny i ekologiczny, impregnat do drewna. Chroni przed pękaniem, zabezpiecza przed wilgocią, grzybami i pleśnią, dogłębnie wzmacnia, tworzy filtr U V. Także tak to teraz wygląda.
Może dwa lata deski wytrzymają też.
No, może dwa lata wytrzymają.
Oby tyle.
Ale najwyżej będziemy dobijać kolejne deski albo jakieś murki. Zobaczymy.
Może będzie gdzie indziej, nie wiadomo jeszcze, nie?
Tata jeszcze wyszlifował troszeczkę te deski, także tych drzazg już nie ma, które Karcher zrobił. Jest o wiele ładniej. Na początku mieliśmy tutaj wywiniętą tą agrowłókninę, jak również folię kubełkową, ale pomyśleliśmy, że tutaj będzie kontakt z żywnością. Nie chcieliśmy mieć tego plastiku w skrzyniach. Także ostatecznie będzie to pomalowane właśnie tym pokostem lnianym. Dobra, zbieramy liście.
If I ever let the darkness come alive, I swear I won't be turning round. If I ever let the Darkness come alive.
Już. Czekaj, wyłączę kamerę. Kasia dzwoni, idę odebrać. No słuchajcie, Kasia dzwoniła, jest dzisiaj Wielki Piątek, idziemy na drogę krzyżową, a ja całkowicie zapomniałem. E, także już będę się zwijał pomału do domu, ale pokażę Wam, jak tutaj wyszło. Liście są pozbierane, może nie do końca, bo to wiadomo, że te niżej się nie zebrały, ale i tak jest pięknie. Także idę wysypać kosz, zobaczmy, ile tam weszło. No jest tego trochę. Wyciągamy. Tyle mamy tej trawy, idę wysypać na kompost. Jak wiecie, tu mam kompostownik. Wysypujemy i tyle liści zebrałem. Dobrze, to ja chowam sprzęt, jadę do domu, a z Wami widzę się jutro. Tylko jeszcze ostatni rzut oka na grządki. Zobaczcie, z tego zrobił się kolor dębowy. Także z sosny można zrobić dąb. Słuchajcie, jeszcze Wam coś pokażę tutaj w technicznym, bo znowu mamy awarię i, <laughs> i śmiać mi się chce, bo po piętnastu latach mieszkania w nowym domu te wszystkie zawory zaczynają przeciekać. Także jak wybudujecie dom, to właśnie po piętnastu latach zaczną się różnego rodzaju problemy. Na przykład u nas tutaj na rozdzielaczu szczelił zawór i dobrze, że Kasia zauważyła, że cieknie, bo tutaj przyszła odkręcić, tutaj mamy taras, przyszła mi odkręcić i mówi: Kamil, coś tutaj cieknie. No i patrzę, a tu właśnie ten zawór od ciepłej wody. Także tak Wam mówię, że w swoim domu trzeba być hydraulikiem, elektrykiem, ogrodnikiem, sprzątaczką, wszystkim w jednym. Także ja teraz muszę wykręcić ten zawór i go wymienić. Ale to już poza kamerą. Tak Wam tylko chciałem powiedzieć, że wszystkie tutaj zawory, instalacje po piętnastu latach no zaczynają się psuć. Takiej jakości są te wszystkie rurki, złączki i innego tego typu rzeczy. Słuchajcie, poruszyłem kluczem tutaj i jeszcze bardziej cieknie. Także za niedługo pewnie wystrzeli. Dobra, trzeba zakręcić wodę. Trzeba zakręcić wodę. W ogóle dzisiaj, jak zauważyliśmy, że, że to nam cieknie, to tutaj chciałem przekręcić. I nie uwierzycie, ale złamałem, yy, złamałem tutaj uchwyt, także odleciał. Tu się złamał. Kolejna rzecz, która się popsuła ze starości. Także jak widzicie, warto wybudować sobie nowy dom po piętnastu latach, albo ten stary zacząć naprawiać. Przywiozłem od taty z warsztatu korki, jeden blaszany, drugi plastikowy. Myślę, że zastosuję ten blaszany, bo ma uszczelkę. Także odkręcam i potem wkręcę właśnie korek. Co tu się stało? Popłynęło trochę, trochę więcej, ale szybko zakręcimy korkiem i myślę, że będzie dobrze. Dobra, korek pasuje. No i teraz kluczem dokręcamy. Tu mamy dwadzieścia dwa. I teraz żabką dokręcę, bo żaden klucz mi nie pasuje. Ok.
Korek mamy przykręcony, także odkręcam wodę i zobaczymy, czy cieknie. Puszczam. Poszło. I teraz chwila prawdy. No, nic nie cieknie, ale jeszcze odpowietrzę instalację i będę kontrolował. Ale ogólnie chyba udało się naprawić. Także możemy się teraz kąpać. Pokażę Wam jeszcze, bo w tym roku pisanki robi Ania z Nadią i mają sposób, że moczą po prostu w czym?
Takie w trzy łyżki octu i dużo wody w wrzątku.
Czyli na ręczniczku robisz kropki.
Tak, i potem masz jajko i zwijasz tak i tak, żeby całe było w tym.
No. No.
Zamykasz gumką recepturką i to tak musi wyglądać, ugotowane jajko. Wtedy wsadzasz do tego, na pół godziny zostawisz i one są potem takie fajne, kolorowe. Cztery łyżki octu.
Cztery łyżeczki octu do wody. Nadia ugotowała kolejne jajka. Nadia Wam pokaże, jak to się zwija.
Normalnie tak.
Jakbyście granata robili.
But if I ever let the darkness come alive, I swear I won't.
Dobrze, dziewczyny odwijają. Pokażę Wam, jak to wyszło. Ładnie.
Come alive, I swear I won't be turned around.
I witajcie w nowym dniu. Kontynuujemy koszenie. Tym razem skoszę sobie tutaj ten teren koło domu. Zobaczymy, ile to potrwa. Ale najpierw muszę posprzątać krzesła, garnki pieskom. No i ogólnie zobaczyć, czy nie ma jakichś cegłówek.
Turn around. I feel you.
Dobrze, proszę Państwa, mam kosiarkę. Ustawiam stoper, czas start. Mamy odliczanie, ale jeszcze tylko Wam powiem, że w tym miejscu chowam sobie rękawiczki, także już nigdy nie muszę szukać, bo ta kosiarka ma fajny schowek właśnie na rękawiczki. Tak sobie wymyśliłem, że tam będę właśnie je chował. Fajna sprawa. Ale dobra, zaczynam, bo czas leci.
If I ever let the darkness come alive, oh, if I ever let the darkness come alive, alive. If I ever let the darkness come alive.
No i słuchajcie, skończyłem, także zatrzymujemy. Stop. czterdzieści osiem minut. czterdzieści osiem minut zajęło mi skoszenie wokół domu. No powiem Wam, że tutaj jest więcej tych zakamarków, jakichś drzewek, krzaków, tutaj roślinek, tam są porzeczki, no jeszcze te kopce kreta. Tutaj musiałem tą siatkę zwinąć, cegły odrzucić, także tutaj już będę miał przejście, ale ogólnie jest skoszone, także cieszę się bardzo. Tak to wygląda. Kosiarka idzie jak szalona, ani razu się nie zadławiła przy takiej wysokiej trawie, którą miałem nawet tutaj. A tam w ogródku jakieś takie patyki, pokrzywy. Także silnik jest naprawdę mocny, bardzo dobrze pracuje. Dobrze, pozostały mi jeszcze dwa fragmenty, ale zrobiłem sobie takie przebitki, jak to tutaj wyszło. No ogólnie kosiłem środek, ponieważ tutaj by trzeba było już pod kaszarką zrobić. Tu są jakieś jeżyny, jakieś maliny chyba, e, patyki, także nie chciałem już tutaj wjeżdżać. Zrobiłem tylko tu, gdzie mogłem wjechać. I myślę, że ta kosiarka właśnie do tego jest, żeby kosić na płaskim, tam gdzie jest trawa, a tam gdzie będą właśnie jakieś patyki, jakieś takie pokrzywy, to trzeba już zrobić pod kaszarką, którą mam w domu, ale dzisiaj już tego nie będę robił. Aha, jeszcze tu za płotem Wam pokażę. Bardzo ładnie to wyszło, także mam skoszone wokół domu. Idę teraz koło obory. Tam mam trochę trawy. I jestem po drugiej stronie. Teraz będę kosił ten fragment, ale tutaj Wam powiem, że mam takie właśnie belki przytrzymujące wrota, także to będę musiał omijać. Tu mam dwa drzewa. Od razu Wam pokażę Kasi kwiatki, które zasadziła. Tutaj jakieś cebulki wsadziła. Jak tutaj mamy zawsze stół z jedzeniem, to postanowiliśmy mieć to blisko, żeby sobie na te kwiatki patrzeć. Także mam nadzieję, że coś wyrośnie. A Szymek potem na drugi dzień zrobił taką kładkę i tutaj prysznic. Jak były te upały, to się po prostu tutaj kąpał. Także tutaj mamy prysznic Szymusia, ale tą deskę może wezmę, bo będę musiał tutaj przejechać kosiarką. Także na chwilę muszę to zepsuć i zaczynam koszenie. Także czas start, włączamy stoper, pracuję i kosimy. Jak widzicie, skończyłem ten fragment, także idę zgasić stoper. Zobaczymy, ile czasu. Stop. No takie czternaście minut. I ostatni fragment trawy mam tutaj przy szopie, także jeszcze tylko to i będzie już koniec. I potem zsumujemy te wszystkie minuty, zobaczymy, ile godzin spędzam na koszenie właśnie tej działki. Dobrze, kamera ustawiona, czas start i kosimy.
Dobrze, moi drodzy, pokosiłem również tam z przodu, także widzieliście to przed chwilą. I sprawdźmy czas. Stop. dwadzieścia siedem minut. Także całe siedlisko już mam pokoszone, również tutaj między drzewami pokosiłem. Tu było troszeczkę trudno, bo były patyki, ale kosiarka dała radę. Także tak to teraz wygląda. A ja teraz zliczę ten czas i zobaczymy, ile wyszło. No jak widzieliście, tutaj jeszcze zapomniałem, taki narożniczek, dokładnie wyszło pięć minut osiem sekund, także doliczam jeszcze ten czas. No i co, cała działka skoszona. Powiem Wam, że przed chwilą tutaj piłem kawkę. Piłem kawkę na tym fotelu i czułem się jak na pięciogwiazdkowym kempingu. Powiem Wam, że mam tutaj tyle atrakcji, nie ma tłoku, nie ma głośnych Hiszpanów na weekend, coś pięknego. Także czuję się jak na prywatnym kempingu i jest naprawdę wspaniale. Bardzo się cieszę, że kupiłem to siedlisko. Teraz jak jeszcze sobie wykosiłem trawę, to naprawdę czuję się jak, jak na jakimś fajnym kempingu. Także jest super. Ja wracam do domu, podliczę to jednak w domu i potem Wam powiem, bo nie pamiętam już tych ujęć, musiałbym przeszukiwać tutaj na aparacie, a jak sobie zrzucę materiał na komputer, to będzie mi łatwiej. Także jadę do domu i tam będę liczył. A propos atrakcji, chcecie wiedzieć, jaką miałem atrakcję ostatnio? Była wichura i wyrwało mi tutaj okno. Zobaczcie, tutaj było okienko szklane. No i wichura wyrwała mi z ościeżnicą i rozbiło się szkło. W ogóle taki dźwięk, nie wiem czy słyszycie, tam paralotnia leci. I tutaj jest chyba jakiś teren, gdzie latają, bo często właśnie paralotniarze latają tutaj nad moim siedliskiem. I właśnie takie pierdzonko, i właśnie taki silnik tutaj słychać, ale za chwilę przeleci i już będzie cicho. Także mam takie atrakcje, że wyrwało mi, w sumie dwa okienka mi wyrwało. Jeszcze psy się skąpały w błocie, zaraz wam pokażę. Wiecie co, cywilek sobie leży w budzie i chyba coś mu się stało. Nie chce wyjść. Zawsze wychodził, jak go wołałem, ale niech śpi. I jestem już przy komputerze. W Excelu wpisałem wszystkie wartości, czyli mam tutaj za stodołą, przy przyczepie, przy domu, przed stodołą, za oborą i przy studni. Także te wszystkie minuty zsumujemy. Weźmiemy tutaj formułę, suma, suma i teraz zaznaczamy Enter. I mamy, proszę Państwa, sto sześćdziesiąt minut i dziesięć sekund. Czyli w przeliczeniu na godziny mamy dwie godziny czterdzieści minut. No, także jak widzicie, dwie godziny czterdzieści minut. Pamiętajcie, że to było bez żadnej przerwy, bez y, czasu na tankowanie. Nie liczyłem czasu na przemieszczanie kosiarki w poszczególne miejsca, na wysypywanie kosza, także to była ciągła praca kosiarki. No i właśnie tyle wyszło, ale myślę, że trzeba by było tak godzinkę jeszcze doliczyć na jakąś przerwę, właśnie na jakieś takie zmiany miejsca. Także myślę, że takie cztery godziny wystarczy, żeby skosić takiej wielkości siedlisko, jakie ja posiadam. Także przekonaliśmy się dzisiaj, ile czasu to wszystko trwa. Ja z tego miejsca chcę podziękować firmie Venom za tą kosiarkę. Pamiętajcie również, że macie dziesięć procent rabatu na cały asortyment, również na tą kosiarkę na stronie agroserwis nysa kropka p l. Także link będzie w opisie tego filmu. A ja się z tego miejsca z Wami żegnam, także do zobaczenia w kolejnym odcinku. Trzymajcie się, cześć!